W środę trzydziestego pierwszego stycznia odbyło się otwarcie strzelnicy wirtualnej w zespole szkolno-przedszkolnym w Otrębusach. Pomysłodawcą i inicjatorem przedsięwzięcia jest dyrektor Z S P w Otrębusach Sebastian Kończak. Strzelnica powstała dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Obrony Narodowej uzyskanemu w ramach programu Strzelnica w powiecie. Całkowity koszt to sto dziesięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt siedem złotych, z czego dofinansowanie to około osiemdziesiąt procent.
Pomysł narodził się po wizycie jednego z naszych nauczycieli na szko- konferencji szkoleniowej z zakresu edukacji dla bezpieczeństwa. Tam prócz takich podstawowych elementów o bezpieczeństwie firma prze- przedstawiła pomysł wirtualnej strzelnicy w szkołach, gdzie daje możliwość bezpieczeństwa, zapoznania się w sposób bezpieczny z bronią, jej obsługą, jak się zachować naturalnie, gdybyśmy mieli prawdziwą broń. No i tak z, od słowa do słowa porozmawialiśmy z władzami gminy. Władze gminy bardzo przychylnie tutaj przystały na ten, na ten pomysł. Opracowaliśmy projekt oferty realizacji i złożyliśmy do Ministerstwa Obrony Narodowej i udało się pozyskać dofinansowanie, które pozwoliło nam sfinansować budowę i utworzenie strzelnicy wirtualnej.
Projekt ma na celu rozwój sportu strzeleckiego w Polsce oraz zwiększenie dostępności do szkoleń strzeleckich.
Mam nadzieję, że nabyte na strzelnicy umiejętności przydadzą się tylko każdemu z nas do zabawy, do rozrywki i nigdy nie będą musieli ich spożytkować w rzeczywistości. Niemniej jednak żyjemy w takich czasach, że znajomość broni, znajomość, umiejętność strzelania, posługiwania się bronią, bezpiecznego zachowywania przy użyciu broni może się przydać każdemu człowiekowi. Dlatego program ten skierowany jest już do uczniów szkół podstawowych, oczywiście mówimy tu o najstarszych klasach, uczniów szkół średnich. Nie, nie chodzi o to, żeby każda z tych osób została strzelcem wyborowym, tylko żeby nauczyła się bezpiecznego zachowywania przy użyciu broni.
Wszystkie informacje dotyczące zasad i możliwości skorzystania ze strzelnicy dostępne są pod numerem telefonu dwadzieścia dwa siedemset pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt osiem dziesięć w godzinach pracy sekretariatu Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Otrębusach. Aby skorzystać ze strzelnicy, należy wcześniej zarezerwować termin.